Warto szukać drobnych gestów, drobnego jakiegoś kontaktu ze swoimi odbiorcami, zrobić coś dla nich miłego. Czasem to może być zostawienie jakiejś karteczki, chociażby w zamówieniu, tak? Jakiś miły, mały gest, fajny, fajny kontakt, to już może robić bardzo, bardzo miłą robotę. Warto współpracować też z osobami, na przykład jakimiś influencerami, ale nie tymi z pierwszych stron gazet, nie tymi, co mają milionowe zasięgi, bo na to może po prostu nie być budżetu i to całkowicie rozumiem, ale właśnie poszukać sobie fajnych, autentycznych ludzi, którzy pomogą naszą markę trochę popromować, z którymi możemy podziałać razem, to też jest bardzo fajne pod konwersję. Warto zadbać właśnie o jakieś drobne detale, czyli czasem wprowadzić jakiś drobny humor do swojej marki, jeśli oczywiście to pasuje do naszej marki, nie? Bo to nie jest jakieś takie uniwersalne, ale jakiś drobny humor, trochę skrócić dystans niekiedy, napisać czasem coś inaczej. Warto się też pokazywać, warto też budować swoją markę dookoła siebie, nie wiem, pracowników, ludzi, którzy ten produkt tworzą. A przede wszystkim warto rozmawiać ze swoimi klientami, no bo oni też nam bardzo dużo podpowiedzą, a to naprawdę nic nie kosztuje tyle, co kilka telefonów i już jesteśmy do przodu. To tak dla takich małych biznesów.